Widzowie, czy to będzie ostatnia seria, czy to będzie pierwszy, ostatni, drugi sezon będzie ostatni? Zobaczymy. Dobrze, widzowie, jesteśmy już na Minecrafcie i powiem wam, czy to będzie ostatni sezon. Tak, to będzie ostatni sezon, drugi sezon będzie bardzo ostatni i będzie mieć on 8 odcinków. Jak widzicie, w ekwipunku będziemy mieć tutaj dwa obsydiany mam tutaj, mam na to przygotowane, to jeszcze nie jest pierwszy odcinek, tylko to jest wstęp do drugiego sezonu Minecraft Hardcore. Będzie bardzo oczekiwana seria na moim kanale i subskrybujcie, żeby jak najdłużej byłbym na YouTubie. Jak widzę na razie, to nie mam w ogóle subów, więc proszę zasubskrybujcie. To będzie... Ja to nagrywam 20 tego... Kiedy w ogóle to nagrywam? 20 kwietnia nagrywam to i życzę wam miłego jajeczka, ale wy to już oglądacie, no później to oglądacie, więc życzę wam, no w sumie co wam teraz życzyć, ale napiszcie komentarze, czy mieliście dobre jajeczko. A my tutaj zobaczymy, czy tutaj coś się pozmieniało, bo no chyba się nic nie pozmieniło. Jak wy widzowie jesteśmy na tym, na świecie, nie jest na tym. Jak widzicie, nie mogę odpalić tego kreatywa, więc ja tutaj nie oszukuję, dać przecież mam tutaj żelazny secik, więc w drugim sezonie robię diamentowe seciki i wchodzimy do netherku. Nie wiem co dalej, ale pójdziemy sobie do netherku i w netherze zakończy się nasza przygoda, bo no co mam innego powiedzieć, przejść Minecrafta to chyba nie przejdę. Bo pewnie prędzej zginę niż wejdę do tego netheru. Także widzowie, to był wstęp do drugiego sezonu Minecraft Hardcore. Także subskrybujcie, łapkujcie. Do zobaczenia. Narka.